Hej, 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 2, 2, tej, tej, 2, hej, 2, 2, tu, tu. No i teraz subskrybuj, żeby nie było więcej. Tej nuty może będzie trochę więcej. Nigdy nie sądziliście, że będzie hej 2. Proszę zasubskrybuj, żeby była nowa nuta. Żaden hej 3, może będzie hej. Może będzie hej 4, 4, 3, 5, 6. Ani klip, tylko hej, mopsu. Mopsu wypad. Teraz każdy fan mopsu niech wychodzi teraz. Teraz każdy fan mopsu wychodzi teraz. Pokazanie fury na końcu tego. No i to będzie wasza fura, gdy zostawicie lajka. Proszę zostawcie tutaj teraz lajka i subskrypcję, żebyście nie byli aż tyle. Bo będziecie mieli taką furę na zawsze w tyle. I stuningujecie ją na maksa. I będzie rozpędzona jak turbina maksa. Teraz będzie hej mopsu 1, 2, 3. Może będzie więcej, ale zostawcie tutaj subskrypcję, żebyście mieli auto. Bye bye.